Siema dziołchy i nie. Aluwina. Tak się mówi. Było kiedyś tam. Nie no, nigdy się chyba tak nie mówiło. Nikt nigdy tak nie mówił. Znaczy nie nikt, ale nie przypominam sobie. Witam was. Jak wąs. Znowu tysięczny film. Nie no nie, z 400 czy coś takiego. Strasznie dużo tych filmów zrobiłem. Kurde blade. Gdyby każdy film dawał mi dwa suby, to bym miał więcej niż mam. Witam was wszystkich bardzo. Tak? Cyby i cyby i cyby i cyby. Dzisiaj jest film. Jak to zawsze dzisiaj jest film. Zawsze dzisiaj jest film. Nie ma dzisiaj bez filmu. Żartowałem, jest, ale nie ma filmu bez dzisiaj. U mnie. Też żartowałem. O Sztokholmie i o handlu. Najpierw ponarzekam na Sztokholm, że się nie skończył, a może się skończy. A może go usuną, a może go nie usuną, może zrobią, może nie zrobią. Miało się skończyć 20 ta promocja, nie wiem, czy nic na rynku nie wskazuje na to, żeby się skończyła, to tak ponarzekam, że ła, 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 no we, we, we. Się kończy, zjebie. No, nie widziałem żadnych skoków na rynku, żeby cokolwiek się działo. Na CS-a dopiero później wejdę. W końcu mi te szmaty odblokowały ten. Znaczy, wyobraźcie sobie, że zaczęli mi akurat wrzucać rzeczy z rynku Steam jak ten. Jak miałem bana na trade. Ja, ale nic po nie. Chcieli mi chyba okraść pieniądze. Nie wiem, nie no, żartuję. Ja mam 10 miliardów itemów teraz w ekwipunku i ciężko jest się do czegokolwiek dogrzebać. Przelecimy sobie tylko po wszystkim. Pokażę, jak to idzie. Czy mądry, czy głupi jestem. Inspiracja. Co się działo. Możecie sobie zobaczyć. RMR-y, w ogóle weźcie. Jezus Maria, inwestowanie w RMR-y to była chyba największa strata czasu i pieniędzy w historii, naprawdę. Inwestowanie w RMR-y to jest po prostu największa nauczka dla ludzi. Po prostu Fijako miał rację. Bo nie będę mówił, że jeden z nielicznych razy, kiedy miał, bo ostatnio też miał rację. Z Riptide'ami. Także ja bym poklaskał nawet. To fajnie. Podobało mi się szczerze, jak to, co powiedział, się stało. Także tutaj ładnie. Podoba mi się. Czasami Fijako też pokaże, że jest mądrzejszy. No i spoko. Dlatego szanuję każdego, kto ma jakiś punkt widzenia. Bo pomimo tego, że czasami ktoś pierdoli głupoty, jak na przykład ja, czasami Fijako, Tak czasami ja powiem coś mądrego, czasami on powie coś mądrego. No i ktoś na tym skorzysta, ktoś na tym straci. Tak działa rynek, tak działa handel, ale <clears throat> ważne jest to, że mamy swój punkt widzenia i właściwie można na niego popatrzeć i w jakiś sposób się odnaleźć. Także to polecam ogólnie. Polecam jak najwięcej kanałów do zapoznawania się z różnymi treściami. W ogóle Jezus Maria, ile ja pieniędzy zarobiłem z tej emki. Ja pierdzielę. 15 zł, przecież to jest tyle... Jest. Ile to jest pieniędzy w ogóle. Niesamowite. Cieszę się. Dalej. Kolejną moją dobrą inwestycją byli agenci. Ogólnie agenci oddają, że to chuj, naprawdę. Tak oddają agenci. Patrzcie, 7 zł. Kupowani po zawyżonych cenach na 6 zł. Rozumiecie? Na zawyżonych cenach po 6. Większość z nich jest kupiona za 4,75 albo coś takiego nagle. 7 zł. Jest dużo pieniędzy strasznie, naprawdę. Patrzcie, ile ich jeszcze jest. Jest giga dużo, naprawdę. Tutaj są, tutaj są. Gdzieś jeszcze tam chyba byli, czy ich nie było. Nie mam pojęcia, szczerze. Dużo strasznie ich było. Gdzie moi agenci? A, bo tu są pierwsi agenci. Pany agenty. Gdzie są moi wszyscy agenci? Nie wiem, gdzie są moi. Kurde, zgubiłem agentów. Gdzie agenci? Miałem dwie gabloty agentów. Bo tu jest ten dziadyniec. To nie jest złe poszukiwanie agentów. Szukamy agentów. Agent. O, są wszyscy. To nie tak dużo w sumie. Mało ich jest. Aha, bo ja wszystkich sprzedałem na tej górce. Ja mądry. Dlatego. Widzicie, pieniądze. To są agenci, śliczni są, naprawdę idealnie. A ci jacy są śliczni, Jezus, z 20 zł kupowani, rozumiecie? To są nic, grosze, 20 zł za takiego dałem. Na niżu rynkowym, rozumiecie? I 35. No niesamowite to są pieniądze, naprawdę. To jest 45 zł. Wiecie, co można za 45 zł kupić? Za 45 zł? Jezus Maria, to jest 45 zł. Jeszcze na MC 15 to już można 6 dych. Już można... No co można? Za 60 zł. Pół buta kupić. Takiego w miarę. Znaczy w miarę to nie. W miarę to jednego buta. Takiego, że pochodzisz już. Albo takiego ładnego standety.
To niedużo. Ale nieważne. To nie jest istotne. Do clue odcinka. Takie rozgadanie się. Może kogoś to obchodzi. Mam nadzieję, że nikogo. Pojemniki z naklejką Stockholm 221. Weźcie to w ogóle z tej promocji. Skasujcie. Myślę, że jak to skasują z promocji, to od razu powinna jakaś to... W ogóle to będzie najdziwniejsza cena, jaka może być. Autentycznie to, co się tu podzieje, jeżeli to usuną, to będzie najdziwniejsza dosłownie rzecz, jaką my będziemy widzieć na Steamie. Dosłownie to samo, co było tu. To tak dziwne. To, co tu się stało, Jezus Maria. Valve mówi: hej, u nas nie możecie tego kupić. Rynek Steam mówi: hej, ale jest jeszcze tydzień trade bana. Jest jeszcze tydzień przerwy od tego, co jest teraz. Jeszcze jest to, co było kiedyś. Ale myślę, że gracze, no to będzie dosyć niezły impuls, bo to będzie coś takiego, ja myślę, że zrobi łup i po tygodniu w dół, <laughs> bo wszystkim się zacznie odblokowywać. Naprawdę, to będzie taki młyn, to co się tu będzie działo, jeżeli to w końcu zrobią. Jezus, nie mam pojęcia zupełnie. Sztokholm to jest dla mnie zupełna jakaś anomalia, która gdzieś tam występuje przez ten tygodniowy ban i no tutaj będzie grubo, ale wydaje mi się, że i tak to będzie dosyć schematyczne wszystko. Także będą tu albo bardzo duże skoki, albo bardzo takie nikłe. Zobaczymy w każdym razie. To, co jest głównym tematem tego odcinka, to handel. I to nie na Steamie, tylko w realnym życiu. Ogólnie są środowiska ludzi, którzy odpłynęli. Nie mogę mówić jakie, bo będzie, że się gdzieś tam coś wypowiadam. Ja nie chcę być kontrowersyjny. Jedynie w postach na społeczności. Tam mogę pisać, że smejrc czy coś. A tutaj nie, bo tutaj nie warto. Znaczy warto, <laughs> ale po co? Są ogólnie środowiska, które odpłynęły. Zrobiłem kiedyś taki film, jak grałem 35 minut w FIFA i tam mówiłem o tym, o skamach, tak dalej. Dosyć ładnie mi się to udało powiedzieć w sumie. Bo nagrywałem to 10 razy, zajęło mi to chyba z 2 godziny. Możecie to zobaczyć w ogóle, odszukać to. To jest dobry film. Czy dobry? No, jak na moje standardy dobry. Czyli chujowy. <laughs> Ale ogólnie środowiska niektóre odpłynęły. Ludzie nie rozumieją, czym jest handel. Ludzie dzisiaj uświadamiają sobie, czym jest handel. Autentycznie. Wyobraźcie sobie, że Chińczyk, Japoniec, Polak, Czech, Rusek i Niemiec. Obojętnie kto. Kupuje od Koreańczyka, Rosjanina, Amerykanina, Tajwańczyka, kogokolwiek. Części do telefon komórkowy. Tak. I on kupuje te części do telefon komórkowy. W sumie za 250 zł i 56 groszy. Wystawia fakturę. Tak. Płaci podatek. Tak. I te części daje koledze, który umie składać części. Nie wiem, czy to jest ciężkie. Może jest. Ja się nie znam. I ten kolega ma telefon. Więc on płaci temu koledze i mówi: wow, poskładałeś mi telefon, masz złotówkę. To dużo za poskładanie telefonu. No nie wiem, ile trwa składanie, ale myślę, że złotówkę. Tak na polskie warunki, bo no i on jak godzinę będzie składał takie telefony, to tam będzie miał se z tego z dwie dychy, czy coś tam. Nie wiem ile, nie mam pojęcia zielonego, czy będzie miał 10 zł, czy 15, czy 5, nie wiem, ile się składa telefon. Naprawdę, nie piszcie mi teraz, że a, telefon się składa dłużej, biedaku śmierdziel. Nie, nie mam pojęcia, ile się składa telefon. Jestem debilem. Śpiewrowie. Ale on mu daje pieniądze. I on potem mówi: kupiłem te części za tyle. Dałem pracownikowi tyle. I on mówi: mam markę. Na logo ta marka ma. Na przykład ma jabłko na sobie. Albo nie jabłko, tylko ma M na sobie. Albo nie wiem, na przykład mur. Bo tak dobrze odcina się od konkurencji. Nożyczki ma. Cokolwiek. I on mówi: to ja se nakleję to logo na to i tu koszt wychodzi 290 zł za wszystkim. To ja se wkleję 500 zł. I ludzie w internecie, jak kupują telefon, to robią ho, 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 500 zł za telefon, to niedużo, he, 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 fajnie. Kupują telefon <laughs> za 500 zł. Używają telefonu i się cieszą.
I nigdzie w tej całej drabinie ciągów wydarzeniowo-skutkowych przyczyn, skutków wydarzeń, ilości zdarzeń na milimetr kwadratowy, nikt nie powiedział: ale po co ty dodajesz to? To powinieneś złotówkę sobie dodać do tej kwoty. On mówi: nie, ja dodam do tej kwoty 2000. Dodam se, za moje logo sobie zażyczę 10 tysięcy. Mimo że telefon jest warty 200, zażyczę sobie milion. I ludzie nie mają czegoś takiego, że omg, ale on sobie dużo rzeczy. Może niektórzy mają, <laughs> ale świat nie tak wygląda, że jak powiesz, że o nie, ale dużo, to on nagle powie dużo, to sorry, to ja jednak nie będę zarabiał. To przepraszam jednak. To ja żartowałem chyba. To co, kasujemy ten biznes cały. Weź ty już nie składaj tych telefonów. Nie masz pracy, sorry, za dużo chcieliśmy. <laughs> Nie ma takich sytuacji. Raczej po prostu ludzie mówią, że dużo, to nie kupujcie. I jak ludzie nie kupują, to oni mówią, ty, bo chyba za dużo. To wtedy się zmienia cena na niższą. A jak kupują, to się zostawia. <laughs> Albo się podwyższa. Tak, żeby działało. Tak działa rynek. Wolny. Pieniądze. No. I ostatnio grupa influencerów. Niesamowita grupa influencerów. Robiąca muzykę i filmy na YouTubie. Grupa youtuberów wręcz, chciałoby się rzec. Zrobiła świeczkę, którą kupili, tak jak te części do telefonu. Oni kupili dwie części, naklejkę i świeczkę. I kupili świeczkę za 10 zł, przykleili naklejkę i mówią, dajcie nam 50. Ale <laughs> i ludzie zamiast powiedzieć, aj, to drogo trochę, to ja nie chcę. Albo zamiast powiedzieć, kurczę, no to ja podziękuję. <laughs> Zamiast powiedzieć, gdyby było taniej, to pewnie bym kupił, ale za taką cenę się nie skuszę. Albo zamiast powiedzieć, fajna ta cena, odpowiada mi to, że mogę was wspomóc, chętnie to zakupię. Ludzie robią, ale jak wy możecie żerować na dzieciach i uczuciach, kurwa, innych? Ludu. Jakby ja spodziewam się, że target moich filmów to nie ci ludzie. Spodziewam się. Aczkolwiek. Ludu.
Jak ci się coś nie podoba, tego <laughs> nie kupuj, nie oglądaj, nie wiem, nie jedz. Nie patrz na to. I teraz ktoś mi powie, ale są rzeczy, na które nie da się nie patrzeć. Są takie rzeczy. Ale to jest temat na inną rozmowę i to nie jest taka rzecz. Tak mi się wydaje. Chciałbym w końcu, kurde, podyskutować na jakiś temat na ten kanale, żebyś, kurde, żeby wbił jakiś taki człowiek oświecony wiedzą moralną, taką wiedzą moralną. On nie ma opinii, ma wiedzę moralną. Żeby on powiedział, co jest dobre, a co złe. Weźcie, nie wiem, jak jest taka osoba w komentarzach, proszę. Odezwij się. Nie będę wyzywał, naprawdę. Ja chcę poznać punkt widzenia takiej osoby. Ku rozwoju. Moim i nie wiem kogo jeszcze, ale chciałbym naprawdę. To jest ciekawe. Zastanawiam się, co takie osoby muszą mieć w głowie. Chyba że jesteś taką osobą, to napisz w komentarzu, albo zostaw łapkę w dół po prostu pod tym filmem. Będę wiedział, że jest taka osoba. Ja się ucieszę, bo to oznacza, że ktoś tego słucha i ktoś na to reaguje, co mówię. To jest miłe z waszych stron. No. Handel. Handel trzeba zniszczyć.